Witam waju w Kaszëbë i Swiat. Pierwszy wedowk nasi programy Te to graje, sportowy programy. Ja się nazywam Adóm Hébel, a wespół ze mną będzie to prowadził Kristión Andriskòwsczi z Akademii Nożnej Bale Cassubian.
Witam serdecznie.
Nigle zaczniemy, ja baro waju proszę o pisanie w komentarzach, co wa by chca w tym magazynie, czy waju bardziej interesuje światowy sport, czy nasz lokalny, kaszëbsczi, jakie dyscypliny wa by chcała uzdrzec ich, ich podrechowani, do tego waju zachęcywam. A o czym będzie dzisiaj?
Dziś będziemy rozmawiać o nożnej bali w tym wydaniu światowym i lokalnym. Będziemy też rozmawiać o Wejher Cross Games, ręcznej bale oraz o Kaszëbsczi Lidze Bùczczi.
Rocimy baro serdeczno.
Kaszëbsczé media wrzucają wëższi bieg z OK Serwis Mariusz Słowi Lëzëno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo.
W Kaszëbë i Swiat wszetko na glanc dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remi, dze nalezesz kachle, krany, łemiwolci i wszetko do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio Sobieścigo czterdzieści jeden. Naje programy są dobrze wykùńczoné dzanka Dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wëkùńczenia.
Karnôl Kaszëbë i Swiat nabiérô kraftu z mòcownią Cross Apollo. Wejrowò, plac Wejra siedemnasce na piętnasce.
Energia do informowaniô dowô nama Akademia O Z E, chtërna pòmòże sobie zacząć kariera w òdnowialnëch zdrojach energii. Akademia O Z E kropka com. A tyż Ekòbùdowlanka, fotowoltaika, pompë cepła, ùdëtkòwienié modernizacje chëczë. No tej nożna bala na sam zaczątk, królowa wszetkich grów wedle niejednych i zacznijmy od biało-czerwonych, od polskiej reprezentacji, jak te oceniłaś ich dobeca, remisę i przeżnianca w Lidze Narodów.
Ostatnio dwa mecze tutaj grali, tutaj z Portugalią i z Chorwacją. Tak, pierwszy mecz przegrali trzy do jednego. Tutaj wszystkie mecze były w Polsce na Stadionie Narodowym w Warszawie. Także bardzo ciężko tutaj te mecze jakoś oceniwać. Trener już od dłuższego czasu pracuje z tą reprezentacją. Widać wielkie problemy w obronie. Często, często zmieniło ten skład, jeśli chodzi o obrońców. Też defensywny pomocnik już ośmiu, ośmiu lat próbował na tej pozycji, także myślę, że brakuje tutaj stabilizacji, jeśli, jeśli myślimy, jeśli myślę o, tej, o, tych, o tych pozycjach, o których ja tutaj gadał przed chwilą.
No prawie, bo obrona tak po prawdzie jest takim spłedlim całego karna. Jeżeli nie ma dobrej obrony, to nawet sóm Lewandowski nie jest w sztandze nic zrobić z przódku.
Tak, tak, tutaj wiele, wiele trenerów uważa, że to od tego trzeba zacząć, tak? Zawsze Jose Mourinho gadał, że od obrony trzeba zacząć, a wtedy można budować resztę tego, tego karna, więc ja myślę, że to jest bardzo Bardzo ważny, bardzo ważna pozy- pozycja, jeśli chodzi, też możemy rzec o tym, o tym bramkarzu, tak? Jeśli
No prawie, bo my gadamy o obrońcach, ale z bramkarzami tu też zmiany cały czas się odbywają.
Tak, nie ma jak, jak, jak przódem było, że blós Wojtek Szczęsny był pierwszym bramkarzem. Teraz trenera próbuje cały czas czekać tych ledzy. Mamy, mamy Skorupskiego, który broni w, w Italii, tak, w Bolonii. Mamy dwóch, dwóch bramkarzy na bardzo dobrym poziomie. Mamy Skorupskiego, który broni w Italii, w Bolonii oraz Bułkę, który broni we Francji. Także myślę, że tutaj trenera ma bardzo części, bardzo części zadanie, żeby wybrać jednego. Sam rzekł ostatnio, że nie chce takiej sytuacji, jak było Rechli, że plus jeden bramkarz ma osiemdziesiąt meczów, a drugi ma plus trzy. Także, ale myślę, że to jest taka pozycja, że ten, ten balownik powinien mieć pewność siebie i on powie, że ten jest pierwszy, ten jest drugi.
Mecz z Portugalią, no to może chcemy ustawić, ale z Chorwacją jak sobie się obzyrało gra biało-czerwonych?
Na początku było, było bardzo, bardzo dobrze, tu prowadzili jeden zero, potem przeszły te bardzo drandzi, bardzo drandzi części momenty.
I tam są te problemy w obronie odezwały.
Tak, i tam się te obronie wydezwało. Wielu ledzy, wielu w internecie też pisze o zawodników, którzy popełnili bardzo wiele błędów. Tutaj Paweł Dawidowicz, który można rzec, że też tutaj w naszym tutaj lokalnym, w lokalnym fyrtlu też grył, bo grył w Lechii Gdańsk i, i bardzo, bardzo części tutaj wielki, wielki popełni błędy. Tutaj podawał do przeciwnika, z tego co wynikła, z tego wynikła bramka dla Chorwacji i też myślę, że był zamieszczony przy tych wszystkich trzech bramkach, więc myślę, że, że chłop nie spał w tej, tej, tej nocy i, i też zszedł w trakcie meczu, zszedł. Nie wiem, czy to było spowodowane tym, że, że kontuzję dostał rychtych, czy, czy to już było coś, jednak coś w jego głowie.
Prosto mentalno nie był dobrze do tego meczu przystosowany.
Tak, tak, już mentalno, mentalno po prostu już nie wytrzymał.
Mnie się wiadomo, że też Bednarka Lechu oceniwają.
Tak, tak, ten, cały, ten cała trójka w obronie też je, jest źle oceniono i tutaj też ten trzeci obrońca też zawsze, czy to Kiwior graje, czy to Walukiewicz graje z nima, z nima też oni nie, nie dają tej pewności, pewności na, na, na płyn.
Jo, ale ja muszę dodać, że później ten rajd Polochów w stronę tego, żeby odzweskać tę stratę, bardzo przyjemno sobie obzyrało.
Tak, już w tej drugiej, drugiej połowie, jak oni y, zaczęli strzelać ta bramka na trzy dwa, tak, potem już na trzy trzy, były też momenty, żeby można było strzelać jeszcze jedna bramka i to wygrać. Y,
I to by nam bardzo pomogło w sytuacji w tabelę.
Tak, w tabelę i też myślę, że to by takie zwycięstwo bardzo mentalnie pomogło tym, temu, temu karnowi. Także no niestety zabrakło, też myśmy grali już dziewiątka po faulu na Lewandowskim, Lewandowskim, który ten bramkarz z Chorwacji zrobił, także na jedno szczęście mu się nic nie stało i także musimy grać dalej. Następne dwa mecze przed nami z Portugalią i ze Szkocją.
No tam w Lewandowskiego to on wjechał prosto jak w podzarto jaka, to tam aż, aż ciężko było uwierzyć, że coś takiego co może wydarzyć. E, tej tak, mecze jakie są przed nami, to je Portugalia i Szkocjo, z Portugalią piętnastego listopadnika, ze Szkocją osiemnastego. No i tak podrachowani na terę, jak to oceniłoś probierza, bo z jednej strony mamy tacie myślenie, że wiedno jak gorzej idzie, to myślimy, żeby trenera zmienić. Z drugiej strony, czy to nie jest tak, że my w polskiej reprezentacji cały czas szukamy nowych trenerów i nie dawamy im czasu na zbudowanie karna?
Nie, ja myślę, że ta stabilność i, i czas na budowanie tego karna to jest bardzo potrzebny, szczególnie w reprezentacji, gdzie, gdzie ty nie jest z tym, z tym karnem na dzień w dzień, tylko raz na jakiś czas oni do ciebie przyjadą i, i ty musisz zbudować ten, te, to karno też pod względem mentalnym i nauczyć się jakichś schematów, bo te wiele z nima, wiele z nima nie zrobisz, jeśli chcesz się czegoś nauczyć, bo to są już taci, taci ledzy, którzy oni już potrafią w tabala grać i to na bardzo wysokim, wysokim poziomie, tak, tak jak widzimy, oni przódem tego nie było, że my możemy rzec, że mamy dwóch balowników, którzy grają w Barcelonie, w Romie, w Juventusie. To są wiele światowi karna, więc ja myślę, że my się nie mamy czego wstydzić i potrzeba tego spokoju do budowania, do budowania tego, tego karna i to nie jest tak, żeby flot zmieniwać z tych trenerów.
Tym bardziej, że Liga Narodów to jest jedno, ale później są te wielkie światowe rozgrywki, bo ja ci nama idzie tak po prawdzie. Przejdźmy teraz do lokalnego sportu i może zaczniemy od Lechie Gduńskiej. Wiedzieć, że Lechia i Arka to będą taci no części przywoływany karna. To jeśli idzie o Lechia, trzeci plac od końca w Ekstraklasę, ledwie co awansowali i wychodzą na to, że mogą stracać ten plac w nowej lidze.
Tak, bluz dziewięć punktów, dwanaście kolejek było do, do tej pory. Trzy mecze ostatnio przegrany, także myślę, że, że ciężko im to idzie tutaj w tej ekstraklasie. Też problemy finansowe tutaj mieli na zaczątku, więc myślę, że to nie pomogło, jeśli chodzi o tym, co się dzieje bënë w, w tym, w tym karnie. I myślę, że to może być ciężki sezon przed nimi.
No i pytanie też, co z trenerą Szymona Grabowskim, bo tu nie wiem, czy te czetu, to na pewno te czetu i się zainteresował tym oświadczeniem Lechie, która baro wielkie zaufanie do swojego trenera, choć wynici na to nie wskazywają, żeby na to zasługiwał.
Tak. Tak, to było bardzo, bardzo, bardzo śmieszne to oświadczenie, które oni rzekli, także ja myślę, że na początku jakiś sport je z tymi ledzami, którzy zarządzają w tym, w tym karnie, więc myślę, że warto tu przytoczyć ten cytat, który, który tutaj Lechia, Lechia Gdańsk na swoich spodlesowych komunikatach wyświetla.
Dawy.
Ja poczytam po polsku, bądź to po polsku, nasze poczytam. Nasz zarząd nie rozumie niektórych złych decyzji trenerskich podejmowanych przez trenera Szymona Grabowskiego w pierwszych dziesięciu meczach sezonu, a nawet czasami braku opieki trenerskiej jako takiej. Także myślę, z jednej strony oni do niego mają zaufanie, że on jest trenerem, że on awansował z ceszem, a z drugiej strony są zdziwieni, jakie on decyzje podejmuje. Także
I że chłop nie przechodzą do roboty, bo tak ja to rozumiem.
no tak, do, do Lebuka, no, ale chłop y, Awansował z tym karnem, także mimo tak jak rzekł Rychli, nie, problemów finansowych, także on to wszystko spają, kibice są za nim, balownicy są za nim, ale tutaj niby zarząd jest za nim, ale pisze oświadczenie o co innego, także myślę, że to je, wie wszystko płymak, co tam się dzieje w tym, w tym, w tym karnie i to też bardzo ważne, bardzo ważne jest to, żeby ludzie, którzy zarządzają tym karnem, oni byli też świadomi, że to nie jest, to nie jest richtig biznes, że to tylko blues detki, detki, że w ta bala trzeba też spojrzeć z innej strony i czasami na, chło, na chłodno porozmawiać z, z tym trenerem, z balownikami, a nie podejmować chutko flot jakiejś decyzji.
No to są kwestie taci psychologiczne, taci prosto dobrej atmosfery też w robocie, no bo dla nich to jest robota jak koś do insio. No i dobrze, w Lechie baro nie chcą zmieniwać trenera, tymczasem choć baro słabo i ma idze, tymczasem Arka Gdynia ma seria do beców. Wiadomo so, że Tomasz Grzegorczyk, który był już w sztabie Rechli też za uszłego trenera, on był asystenta i znaje dobrze karno i widzę, że ta znajomość karna dała baro dobry brzod, bo Arkowcowie sobie radzą baro dobrze. Tymczasem oni wracają z meczu, któren dobele i to któren zdobele baro wesok i jakby w drodze nazad trenera so do znowu, że będą go zmieniwele.
Tak, Arka nie przegra, nie, nie, wygra, nie przegra siedmiu meczów z rzędu, także to jest bardzo dobry wynik. Wynik trzeci plac w lidze, mają stratę plus dwóch punktów do pierwszego placu, także bardzo dziwno, bardzo dziwno decyzja, jeśli, jeśli rzec od strony, od strony kibicowskiej, że to jest bardzo niezrozumiała decyzja, kibice są pewnie trochę zszokowani. Ale na pewno tutaj zarządzający, tutaj ledzy, którzy zarządzają Arką, mają jakąś uczbę na długofalowy jakby rozwój tego karna, więc myślę, że to jest decyzja przemyślona i też to nie jest decyzja, że my to teraz tego trenera zwolnimy, tylko to dopiero będzie od przyszłego roku, od przyszłej rundy dopiero ta decyzja będzie zmieniona. Też trzeba rzec, że nowy trenera, który tutaj będzie, Dawid Szwarga, który aktualnie jest asystentem w karnie Raków Częstochowa. Rychli był pierwszym trenerem, teraz jest znów asystentem, także chłop ma bardzo wielkie doświadczenie, też jest założycielem takiej grupy, która szkoli trenerów, Deduktor się nazywa, także myślę, że chłop ma wielkie, wielkie pojęcie o tym, co robi.
No ale zdrząco na rezultaty Rakowa, którno zapapszu nadobyła Ekstraklasa, a, a później z nowym trenerem sobie nie do końca poradzała tak dobrze, no to nie wiem, czy Dawid Szwarga jest dobrym kandydatem na prowadzącego Żółto-Modrych.
Tak, jeśli chodzi tutaj w lidze, za dobrze mu nie szło. Też trzeba pamiętać, że oni też jako karno grali w, w europejskich pucharach, także im tak, tak, tak w tych pucharach też w miarę, w miarę do, dobrze szło. Także ta decyzja, jak to my rzeczemy, tu to trzymy, udrzymy dopiero po wynikach, jak to będzie. Tutaj wiadomo, że wszyscy tutaj w Ledze i w Gdyni i na Kaszubach liczą, żeby ta Arka do tej ekstraklasy awansowała i to je, i to je na pewno najpier- na pierwszym miejscu, na pierwszym placu to to trzeba tutaj zrobić.
A jeśli wa myślita o tym, żeby wasze dzieci rozwijały się w nożnej bale i też kiedyś, żeby ich nazwiska w mediach, nie bluz kaszëbskich, so pojawiały jak no gwiazdy futbolu, to możecie zapisać je do Akademii Nożnej Bale Kaszubian, jaką prowadzi nasz wespółprowadzący w Kaszëbë i Swiat Krystian Andryskowski. Zachęcamy osobliwie na terenie gminy Wejherowo. Teraz przejdźmy już do sytuacji bardzo smutnej w siatce mumecie tyłe karambolu, do jakiego doszło na sztrasę S siedem. No i tu, jeśli idzie o strzodowiście sportowe, to też mota tragedia jakiś związk.
Tak, ci ledzy, którzy tutaj zdzinęli w tym karambolu, tutaj na, na obwodnicy Trygardu, oni wracali z tego ostatniego meczu, który Lechia tu Gduńsk tutaj grała z Legią Warszawa, także to jest bardzo wielka tragedia. To zdzinęło dwóch młodych balowników, którzy grali w karnie Eskola Futbolu Pruszcz Gduński, także myślę, że to jest bardzo wielka tragedia i też musimy o tym.
Ale òstawające w tym nożny bale, a ju bardziej optymistyczno i pozytywno, Arka Gdynia nie od dzise baro wchodo tyś wychodu na procent kasiepścim kibicom, czego przykłada choćby leje pod końcywnika zagrony kasiepści mecz, jaci tam elementy kasiepści so pojawiły w oprawie.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo fajnie ten mecz wezrzał. Tutaj dużo dzecy przyjechało razem tysiąc pięćset uczniów z trzydziestu szkół, którzy się uczą języka kaszëbskiego. Wiele kaszëbskich elementów. Tomasz Fopka, którego tutaj serdecznie pozdrawiamy, zaśpiewał hymn kaszëbski tutaj przed, przed całym meczem. Było gospodyń, koła gospodyń wiejskich, którzy miały swoje stoiszcza przed, przed stadionem. Też było kaszëbska kapela, która grała przed stadionem i też na, na, na trybunach Szypior Kapela, także bardzo wiele tych kaszëbskich elementów było widocznych i wiele fanów kaszëbskich na stadionie, więc myślę, że to jest bardzo dobra uczba i myślę, że Arka będzie szła w tym kierunku i będzie więcej takich kaszëbskich meczów robiła.
I kibicowie z całych Kaszëb przejechali tam. Chcemy sobie przesłuchać, jaka atmosfera panowała przed stadionem.
Na Arka często przychodzisz?
E, no, tery tak kusk rzadzi, ale cides to tak derch to byśmy łazele, nie? Jo.
Kartu zakibicają Arce?
A jakże? Wiedno!
A ja myślę, że Lechie.
E, te biesote!
Od kiedy te kibicujesz żółto-modrym?
Już bardzo długo, to już jest dwanaście piętnaście lat.
To te zapewne urodził już w koszulce Arci.
Żeby to wiedział, to tak małe. Mama mi też goda, jedno żółto-niebieskie.
I to je, myślisz, taci nowożniejsi kaszëbski klub?
To jest najważniejszy klub do nas. Nie ma ważniejszego.
Ty przyjeździsz sam na mecze z ekipą?
Z ekipą. Połowa już siedzi, a na drugą połowa czekam.
Yy, I jak ty oceniłeś to, że są te kaszëbskie oprawy meczów?
To jest bardzo piękne, to pokazuje, jak my jesteśmy richtig Kaszeboma. E, to jest kultura nasza. Tego sam człowiek nie weprze nigdy.
To je Tej to graje w Kaszëbë i Swiat. Ja jem Adóm Hébel, wespółprowadzącym je Kristión Andriskòwsczi. Łenożny bale ją mamy pogodóny tere. Crossfit to je ciekawa dyscyplina sportowa, jaką od pora lat so w naszym kraju baro rozwija i Wejher Cross Games, jaci są odbyły we Wejrowie w Ekofabryce, są przykładem tego, że ten sport ma wiele przystojników w całym kraju. Jakie partie musklów rozwija ta dyscyplina i jak ona wesdrzi?
Tak, to już była siódma, siódma edycja Wejher Cross Games, która się odbyła w Wejherowie. Tak, to jest bardzo ważne tutaj, jeśli chodzi ogólnorozwojowo, tutaj te muskle można, można budować i górne partie, i dolne, także myślę, że to jest bardzo ważne i to ledze występują w różnym wieku, w różnym wieku, i stary, i młodzi, i białci, i chłopi, także to jest bardzo uniwersalna myśl, bardzo, bardzo uniwersalny sport.
Tu musimy dodać, że organizatora je nasz Dobrzyńca, Mocownia Cross Apollo we Wejrowie. To oni zorganizowali to wydarzenie, sto pięćdziesiąt sportowców z całego kraju, nawet pora zagranicznych. I to, co też rzekł, że ledze w rozmaitym wieku, to jest bardzo ciekawe. Ja tam podeszedł do no młodszego debiutanta. Co ciekawe, no starszego debiutanta, przepraszam, to znaczy są starsi miąkarze, ale nikt w takim wieku nie zaczynał jeszcze. pięćdziesiąt lat i jak się okazywało, chłop, chłop związany ze sporta, bo Rafał Ślas, uszły przydnik Gryfa Wejrowo, to on jest teraz no, młodszym debiutanta w tej dyscyplinie w Polsce. I ja się tam dowiedzał bardzo ciekawe rzeczy, to znaczy jako z Białka, jak ja godł z Rafała, tam podeszła, bo on prawie godł o tym, że no w takim wieku, że ta, ta kondycja to jest bardzo bluz gorsza, a tymczasem ona rzekła, że prawie crossfit to jest taka dyscyplina, gdzie lata lecą i często oni Mimo tego, że już nie są w tym optymalnym wieku sportowca, to te wyniki są w sztandze cały czas poprawiać. Także jak się okazuje, to nie jest tak, że trzydzieści lat masz skończony i teraz to już co roku gorzej.
Myślę, że to jest bardzo ważne, że oni regularnie trenują, tak? Że to nie raz na jakiś czas, ale oni derwku kilka razy w tygodniu oni idą na tą mocownię i oni trenują, tak? I to nie jest tylko mocownia, też pewnie jakieś inne dodatkowe sporty, czy to jest nożna bala, czy to jest bieganie, czy to może jakieś pływanie, także oni derwku dbają o ta, o ta swoją kondycję fizyczną.
Kondycja fizyczna to jest bardzo ważna, bo tam nie ma jakby tych pauzów pomiędzy tymi rozmaitymi czynnościami. Oni bardzo często muszą nie dość, że dać rada coś dźwignąć, gdzieś sobie podcygnąć, to jeśli to robią w takim interwale, gdzie cały czas to, to cało je baro, baro mocno wezweskiwany. No i Wejher Cross Games to jest, myślę, coś, co zachęci nas do tego, żeby odwiedzywać mocownię, żeby ćwiczyć, żeby rozwijać so i przebycie nama, że nie ma lechego wieku na to. Można so dostosować do swojego wieku plan treningowy, ale dobrze je o tym pomyśleć, osobliwie teraz, kiedy nie je lato, kiedy może so nie chce za baro buten wychadać. No i jeśli idzie o mocownia, to oni też w pauzę na reklamę.
Raz! Dwa! Trzysta trzydzieści trzy!
Kól nas nie brëkùjesz ùdawac. W mòcowni Apollo we Wejrowie më sã prosto ceszimë, że të tu jes.
W te to graje, godómë nie blós o tym, co się dzieje na boiszczu, ale też co się dzieje w kół. Czasa pozytywny, tak jak kaszëbsczi mecz Arci, czasa negatywny, tu mam na myśli mecz piątej ligi, Stoczniowcy podejmą karno z Bòżégò Pòla i co tam się wydarzyło?
Tak, teraz tutaj wydanie, tutaj w wydaniu lokalnym ta nożna bala, także niestety, ale musimy o tych przykrych tych rzeczach też czasami rzec. Tu się stało taką baro, baro niemiła sytuacja, że jacyś zamaskowani ledzy wbiegle na, na stadion tutaj w Gduńsku, którym gospodarzem była drużyna Stoczniowców i zaatakowali, zaatakowali tutaj kibiców z Bożego Pola, także poszkodowany czternastolatek i trzydziestojednoletni chłop. Także musieli jechać do, do szpitala. Tutaj na szczęście się nic nie stało. Mecz został przerwany. Balownicy z karna Sokoła Boże Pole rzekli, że tego meczu nie będą kontynuować. I mecz został przerwany.
Mhm. I to pokazywało, jak wielkie emocje też te negatywne dotykają futbolu i to takiego w wydawku baro lokalnym, bo to jest piąta liga do chyba.
Tak, to, to, to jest baro tutaj jakby, można rzec, z bala na trochę niższym poziomie, ale ledze też się ekscytują, są te emocje też. Yy, można rzec, że tutaj karno Stoczniowca rzekł, że to nie są ich kibice, że oni przyjechali z zewnątrz. Yy, można się domyślać bluz, z jakiego to są karna ledze, tutaj z Gduńska. Klub się jak całkowicie łetco wydał oświadczenie od tych, od tych sytuacji i powiedział, że nic nie chce wspólnego nie, z tym ledzem animo. Też prezydent Gdańska rzekła, tutaj wezwała Pomorski Związek Nożny Bale i jakby karno Stoczniowca Żebë wëjaśniło ta, ta cała sytuacja. Też Pomorski Związek tutaj Nożny Bale se płytką na Wydziale Dyscypliny i Wydział, i Wydziału Gier, Wydziału Gier i rzekle, że mecz zostanie dokończony, też kara finansowa dla karna z Gduńska zostanie wstrzęta.
Prosto trzeba pilować, nieważne kto przechoda, ale zagwesnienie bezpieku na stadionie to je obowiązek też klubu. A jeśli idzie o nasz bezpiek na drogach, to pamiętajcie o tym, że łepona na zemowi trzeba zmienić. Łepona to jest coś, co styko so z wiechrzezną i to jest jedurny dzyl auto, a którym so styko z wiechrzezną, temu zadbanie o bezpiek tu je absolutno konieczny. Jeśli myśli o wymianie łoponów, dobrze je jutere to zaplanować i iść do profesjonalistów, żeby to było dobrze zrobione, nie byle jak. No i takim profesjonalistą je nasz dobrzyńca, OK Serwis Mariusz Słowi Lëzëno. Pamiętajmy o tym, żeby łeponę wymienić, żeby nie żdać za pierwszym śniegiem, ale zrobić to tere, porządno i na spokojno. Tam też możemy skorzystać z usługów mechanika i z serwisu klimatyzacji. A teraz przechodzimy do następnej temy, to znaczy ręczno bala i nasi wejrowści Tytanowie.
Tak, wejherowscy Tytani grele finał Pucharu Polski na szczeblu wojewódzkim. Udało się im dobyć z karnem z Żukowa, także będą teraz reprezentować Wejherowo w ogólnopolskich rozgrywkach ręcznej bale.
Bluz gratulacje, tu Tytanowie, no to je taka marka i od już dobrych pora lat ktoś, kto pokazywał, że ta ręczna bala są na Kaszebach też rozwija.
Tak, to tutaj jeden z większych karnów w okolicy, tak oprócz wiadomo karna z Gdańska i z Żukowa, także to są tutaj największe karna na Kaszebach, którą y, uczą też blues, nie blues tylko tych starszych, też dzece, dzece szkolą, y, jeśli chodzi o ręczną bala, także y, tutaj wielki sukces dla tego karna, wielkie gratulacje dla ludzi związanych y, z tym, z tym karnem. Tutaj trzeba rzec, że tutaj w lidze też im bardzo dobrze ostatnio szło, y, dobyle y, w Tczewie, dobyle też z karnem z Bydgoszczy, także myślę, że tutaj dobrze im idzie, także może doczekamy tego, tego karna w tej najwyższej ekstralidze w Wejherowie.
Byłoby bardzo fajne, no i to też pokazywało, że ten sport może się rozwijać w mniejszych miastach, tu przywołany Żukowo i Wejrowo, tej nie muszą to być wielkie metropolie, żeby mieć po prawdzie wysoko sportową rówiznę.
Tak, tutaj jeśli można rzec, bo tutaj nie tak jak tutaj też troszkę mniejsze detki niż nożne bale są, ale też y, są ludzie, którzy to się interesują tą, tym sportem i chcą, żeby to rozwijać u siebie na placu, a nie też, żeby musieć jeździć, ale to też przywiązanie do, do tego karna je i oni się z tym identyfikują i chcą, żeby, żeby ten sport był tutaj w okolicy, a nie gdzieś jeździć dalej.
I też można pokazać, że nie samą nożną balą człowiek żyje. My Kaszëbi tym bardziej musimy o tym pamiętać, bo mamy nasz narodny sport bućka. To jak oceniłaś ten sezon?
Ten sezon tutaj się właśnie skończył. Ostatni, ostatni turniej był w Mojusze, dobył, dobył karno z Szopy, tak, którzy tutaj ostatnio wszystko dobywają, co, co idzie, jeśli chodzi o...
Ty, co nie znają realiów Kaszëbsczi Lidzy Bućki, to mniej więcej westrzę tak, że masz Grających baro dobrze techniczno e, mionkarzów z Brus, baro dobrze kondycyjno przerechtowanych z Kartuz i Szopa, którna i tak z wszystkimi dobiwo.
Tak, tak. Szopa można rzec, to jest hegemon taki, ostatnio Kaszëbsczi Lidze Bùczczi dobywają wszystko, jak, jak idzie, każdy turniej, czy w lidze wszystko, wszystko wygrywają, także, także wielkie gratulacje dla, dla karna z Szopy, także za, zachęcywam do innych, do, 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 do powstawania nowych karnów, żeby, żeby w końcu ta szop, ktoś z tą Szopą w końcu wygrał.
Ja już pamiętam, jak te cije my używali w lidze tyś, bo grele jesmy w Łeska Lezeno i jak Szopa przeszła, to ja uzdrzył, że Szopa mniej więcej graje tak samo jak my, ale trzy razy rechli, że to równak tam to tempo je taci, że ciężko za nima nadążyć.
Tak, to jest bardzo, bardzo drandzi sport, tu trzeba bardzo dobrą mieć kondycję fizyczną, także i techniczną trzeba też z tym cijem co mieć obsługiwać. Myślę, że, myślę, że te knopi z Szopy, którzy grają w ta buczka, bardzo, bardzo fajno ten sport rozwinęli, także nic tylko, nic tylko się cieszyć i czekać na następnych ledzy, którzy chcą w buczka grać.
Tu już musimy dodać, że tam są takie interwały, że w baro krótkim czasu musisz chutci sprinty robić, tak ten sport wezdrzy, to długość jego je peżna dłuższa, o cztery metry dłuższa jak do ręcznej bale, ale trzech mionkarzów w polu graje i ta bala baro chutko przechodzą, osobliwie na hale, ale na boiściu też się zdarza. Jak, za, za czym to jest bardziej, jeśli idzie o systema zmianów, jakby to był trenerą, zmieniwać całą trójka graczów, prosto dwie minuty grają w siatce, trzej schodają i wchodają następny, czy bardziej pojedynci zmiany, jak te wolisz?
Jeśli masz taki wyrównany karno, tak, masz tych wiele ledzy, to myślę, że bardziej, żeby ten intensywno to wezrzało, wszyscy, wszyscy intensywnie grali, to myślę, że trzy zmiany, wszyscy schodają, trzech nowych ledzy wchodzą.
Tak jak w hokeju na lodze.
Tak, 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 tak. To też zależy, czy ty bronisz, czy ty atakujesz, to wszystko też myślę od tego uzależnione.
Jo, bo są też mionkarze, którzy mają takie predyspozycje do obrony, są taci, którzy chutko przenosiają się pod punkt zona procemnika. No i jeśli idzie o Szopa, to oni tu w drugiej kolejce bodaj baro wesok przerżnale jeden mecz i jak się okazywało, to temu, że tam prosto rezerwowych dele, rezerwowy skład ja ci tam pojechał, co też pokazywało, że tworzy są tam taci wielkie strzodowiście, oprócz tych, którzy grają w pierwszym składzie, którzy oprócz tego grają też w secbala, w rozmaite insze dyscypliny sportowe, są kondycyjno bardzo dobrze przerechtowane. No, trenera Kamil Bobkowski biego długie dystanse, także no, ciężko ich tu podezdrzywać o to, żeby sobie mieli e, jako zadyszka złapać, ale tam też są młody knopi, często piętnaście lat stary, szesnaście, którzy przejeżdżają i, i też grają, uczą się. E, I myślę, że my w ta stronę idziemy, że bućka się rozwinęła na tyle, że możemy myśleć o też szkoleniem następnych pokoleniów.
Myślę, że to powinno w tę stronę iść, tak jak my, my przódy zakładali ta Kaszëbską Ligę Bùczczi, to było, że też więcej ledzy były i białci grele, i starsi, i młodsi. Teraz to idzie w tym bardziej, można rzec, bardziej profesjonalną stronę, że dużo wysportowanych ledzy też, też te, ta buczka grać i myślę, to będzie szło w tę stronę, żeby ci ledzy byli bardzo wysportowani i mieli ta kondycja fizyczną i I wtedy te mecze téż bãdą barżi atrakcyjné dlô, dlô lëdzy.
No i tegò, co chcemë żëczëc. To mëszlã wszëtkie nowòżniejsze wëdarzenia sportowe z ostatniego miesiąca, mniej więcej miesiąca. My będziemy so widywelë roz w miesiącu prawie w programie Tej to graje, którą prowadzę z baną dla waju Adóm Hébel i
Kristión Andriskòwsczi.
A tere nie zabądzeta, żeby na je subskrybować, dawać paje w górę i dawać światu do wiedzy, że kaszëbskie media rozwijają się na YouTube. Do usłyszenia.
Do uzdrzenia.
Naje programy są dobrze wykùńczoné dzãka dobrzińcë Solid Invest Poland. Wëkùńczenia. W Kaszëbë i swiat wszëtkò na glanc dzãka dobrzińcë salonowi Eskale w Remi, dze nalézesz kachle, kranë, ùmiwalczi i wszëtkò do łaznie. Të wëbiérôsz, òni zamòntëją. Remiô Sobiesczégò czterdzescë jeden.
Kaszëbsczé media wrzucają wëższi bieg z OK Serwis Mariusz Słowi Lëzëno. Mechanika, klimatyzacjô, wulkanizacjô.
Energia do informowaniô dôwô nama Akademia O Z E, chtërna pòmòże cebie zacząc karierã w òdnowialnëch zdrojach energie. Akademia O Z E kropka com. A téż Ekòbùdowlanka, fotowòltaika, pompë cepła, ùdëtkòwienié mòdernizacje chëczë.
Karnôl Kaszëbë i Swiat nabiérô kraftu z mòcownią Cross Apollo. Wejrowò, plac Wejra siedemnasce na piętnasce.